Dzień dobry, widzowie. Wiem, że musieliście trochę poczekać od ostatniego live'a, jak wylogowałem się w tej wielkiej strukturze w tym świecie, ale wszystko wam wytłumaczę i mam nadzieję, że się nie obrazicie przez to. Nawet nie wiem, od czego tak właściwie zacząć. Może tak wygląda. Mam skrzynkę, piecyk, crafting i ładny widok na ten świat, którego mam już dosyć. Stąd się nie da wyjść. Nie da się, nie wiem. Dzisiaj liczę na jakieś objawienie. Zobaczyłem, że babcia po mnie leci, więc i zbliża się do tych 12-milionowych kratek, więc mam nadzieję, że babcia będzie moim zbawieniem. Ale zacznijmy od początku. Zalogowałem się na serwer po tym, gdy ta dziewczyna glitch kazała mi się wylogować i cała ta cywilizacja była wysadzona. Nie wiem, kto ją wysadził, czy to byli ci, którzy tam niby biegli, no ale jak zobaczyłem, że to wszystko jest wysadzone, odbiegłem stamtąd jak najszybciej się da, żeby nie ryzykować. Po tym, gdy zdobyłem ten dziennik śmierci, po tym, gdy ta dziewczyna mnie tam zaprowadziła, <laughs> nie znalazłem już nic, żadnej podpowiedzi, niczego. Znalazłem jedną rzecz i przejdziemy się do niej. Może jakaś podpowiedź, jak stąd wyjść? Nie wiem. A i stwierdziłem, że będę używał tych torczów, żebym mógł oznaczać, gdzie już byłem. Nie wiem, co mam z nim zrobić. Boję się z nim chodzić, żebym nie wpadł na sam dół, żebym nie stracił go. No bo tu jest napisane, gdy imię śmiertelnika zostanie wyryte w tym zapisie, jego los zapada nieodwołalnie. Klątwa pieczętuje się natychmiast, a wygnanie z krainy serwera trwać będzie aż po kres jego czasów. Z tego, co ja rozumiem, to coś permanentnie banuje kogoś z serwera. Ale patrzcie, to się dosłownie <laughs> otwiera jak książka i coś tu mogę wpisać. Do tego kolejna dziwna rzecz. Jak kopałem tą bazę, wykopałem 6 Ancient Debrisów. Więc kolejna moja teoria, Ancient Debris występuje na tym świecie jak jakiś normalny surowiec. Myślę, że mogę opuścić tą bazkę i się w końcu przejść. Mam nadzieję, że ktoś tu przyjdzie, naprawdę. No mówię wam, zobaczyłem, że babcia ma live'a, że leci na te 12-milionowe kratki, więc mam nadzieję, że tu doleci i po prostu już razem stąd jakoś wrócimy. Ja was prowadzę w to, co znalazłem. A, to jest tu, patrzcie. Nie podszedłem wcześniej do tego, bałem się, bo spotkałem to w momencie, jak odbiegałem z tej cywilizacji. Podejdę do tego, zobaczymy to. Czemu to się... Te bloki się tak niszczą? Szybko? Bo to mi wygląda na stone'a, nie powinno się tak szybko chyba niszczyć z łapki. A to? Nie, to się normalnie niszczy. Nie wiem, skopię to. Nie, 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 nie. Dobra, chyba do lawy chyba przepadło. A, to jest to, co się klika i na to się kompas ustawia. Magnetyt. Nie wiem na razie, co mam z tym zrobić, naprawdę. I jakkolwiek, czy mi to jakkolwiek pomaga w tej sytuacji mojej, no. A, pokażę wam tą cywilizację, bo to jest, myślę, bardzo ciekawa rzecz. W całości wysadzone. Było tak już, jak zalogowałem się na serwer. Myślałem nad tym i wymyśliłem jedną teorię. Jak wtedy wziąłem ten Death Note z tamtej skrzynki, to podbiegła do mnie ta dziewczyna, no nie? Postawiła tabliczki i pisała mi: wyloguj się, oni tutaj biegną. No i się wylogowałem z serwera. Coś mi tu nie gra, no nie? Bo patrzcie, jak ta dziewczyna mi się pojawiała i mnie prowadziła do tej całej tutaj struktury, to dosłownie pojawiała się na przykład tam i znikała. Tylko i wyłącznie mnie prowadziła jak jakiś duch, pomocnik. Kto był przebrany za Zeftisa i pisał do mnie Przez tabliczki. Kto był przebrany za babkę i pisał do mnie przez tabliczki? I kto mógł być też przebrany i pisać do mnie przez tabliczki i bym się wylogował stąd z jakiegoś powodu? Mimik, jak go nazwaliśmy na ostatnim live'ie, kazał mi się wylogować. Tylko nie wiem z jakiego powodu. Ale chcę to odkryć, bo jedyną rzeczą, jakiej nie sprawdziłem, tak szczerze mówiąc, to jest ta cywilizacja. Więc mam nadzieję, że dziś po prostu tutaj jakieś odpowiedzi dostanę. I przypominam, było to też ostatnie miejsce, gdzie kogokolwiek widziałem w tym świecie. Więc może i tym razem się pojawi. Tylko czego ja tu szukam tak właściwie? No czegokolwiek tak właściwie, no podpowiedzi. Dobra, ja się przesłyszałem się chyba. Słyszałem jakby tupnięcie, ale... O, właśnie, dostałem to. Ale się przygotowałem, więc mam mleko, więc w razie czego mogę to zdjąć sobie. Spójrzcie na to. I tego jest mnóstwo, naprawdę. Patrzcie w ogóle to, jak na tym efekcie to śmiesznie wygląda, patrzcie. Dobra, wróćmy do tego, bo Jezu, naprawdę, jeśli ta dziewczyna mogłaby się znowu pojawić, dać mi jakąś odpowiedź, skoro się pojawiała, doprowadziła mnie tu, to niech mi napisze chociaż jakąś odpowiedź, no. Czekajcie, ja mam pomysł. Czego ja tu szukam? Wariuję, nie? Słyszałem trawę. Jedna rzecz, której jestem pewny, to to, że tutaj gdzieś musi być wejście do podziemi. Czy widzieliście kiedykolwiek bazie w Minecrafcie, która nie ma podziemi? Jakichkolwiek? Każdy sobie robi podziemia i w tym czymś, tej cywilizacji, na pewno też muszą być gdzieś podziemia. Wejście, schody, drabinka, cokolwiek, co by w dół prowadziło. O co tutaj kaman? Bingo. <laughs> Mamy to! Dobra, nic się nie stało. Co to jest? Są jakieś krypty? Ej, te główki! Te główki dosłownie wyglądają jak te główki tej dziewczyny, co mnie tu prowadziła. Może ta cywilizacja, do której ona mnie doprowadziła, to jest jej cywilizacja. Tylko z jakiegoś powodu już nieaktualna. To jest moment, żeby mleko wypić. Pusto, nic tu nie ma. Dosłownie nic tu nie ma. Czyli była sobie cywilizacja w tym świecie, która już dawno nie żyje, została zniszczona. Boję się. <laughs> Boję się to otwierać. Okej, jakiś pokój taki naukowy jakby. Książka. Co to jest? Moje obliczenia były bezbłędne, choć... Ej! Słyszycie? To już nie są urojenia. Gdzie ty jesteś? Coś nacisnęło na półpłytkę. Ale mi się gorąco zrobiło. A mi serce bije. Idź ode mnie. Dajcie mi to przeczytać. Moje obliczenia były bezbłędne, choć Rada uznała je za urojenia. Stało się. Miasto płonie, a struktury społeczne przestały istnieć w ciągu zaledwie kilku cykli. To, co nazywaliśmy pokojem, legło w gruzach, gdy tylko brat podniósł rękę na brata. Moje obserwacje potwierdzają naturę zagrożenia. Anomalia. Widziałem na własne oczy proces transformacji. To stworzenie przybrało postać naszych władców z taką precyzją, że oszukało nawet ich najbliższą gwardię. To coś opisuje mimika. To nie był przypadek, lecz zaplanowany sabotaż. Wykorzystując autorytet koronny, istota ta sączyła kłamstwa, które doprowadziły do buntu I wyniszczającej wojny domowej. Boże, jakim języku to ciężkim jest napisane. Przedłożyłem dowody na istnienie anomalii, ale pycha naszych przywódców okazała się silniejsza niż instynkt przetrwania. Teraz nasza cywilizacja płonie. Nie ma już czasu na dalszą analizę w tym miejscu. Walki toczą się bezpośrednio nad moją głową. Uciekam. Muszę za wszelką cenę zabezpieczyć prototyp eksperymentu. To jedyny owoc mojej pracy, który ma jakąkolwiek wagę w obliczu tego chaosu. Dokończę badania w odosobnieniu, jeśli tylko uda mi się bezpiecznie opuścić bramy miasta. Jeśli ktoś zdoła przetrwać ten upadek i odnajdzie te zapisy, znajdźcie mnie. Podążaj za gwiazdą polarną. Gdy anomalie zaczną narastać i staną się coraz silniejsze, poznasz, że jesteś blisko. Wypatruj znaku, który jest nam wspólny. On wskaże drogę do mojego nowego domu. Może po to ten mimik to wszystko wysadził, jak się zalogowałem, żebym nic tu nie znalazł. A, eleczka dla ciebie, mordeczko. To może być dosłownie moja jedyna szansa, żebym cokolwiek się o tym dowiedział. Znaleźć tego kogoś, kto to napisał i spytać o wszystko. Taką teorię mam. Co jeśli ten ktoś był jakimś, nie wiem, naukowcem i to on jest tym niewidzialnym teraz? Tam jeszcze pisał o jakimś eksperymencie, że go zabiera i że to jest jedyna szansa na ratunek. Jakby jedyny wiedział, o co chodzi i nikt inny mu nie wierzył. Podążaj za gwiazdą polarną, czyli mam iść na północ, czyli muszę patrzeć na jakieś anomalie. Wypatruj znaku, który jest nam wspólny. On to pisał do ludzi, którzy by przeżyli z jego cywilizacji i mieli go odnaleźć. Pewnie wiedzieli, o jaki znak mu chodzi. Ja nie wiem, o jaki znak mu chodzi. O znak nieskończoności piszecie chodzi? To może być dobre, bo tak to już bym rozwiązał drugą część zagadki. Ja znak nieskończoności znalazłem tam. A z tego co rozumiem, mam się kierować na north. I gdy zobaczę, że anomalie narastają, mam szukać znaku, który jest wspólny dla tej cywilizacji. Znajdźmy tego kogoś, kto stąd uciekł, tego naukowca. Nazwijmy go naukowcem po prostu. Znajdźmy naukowca. Jezu, czy oni mają tu jakiś symbol? Nie wiem, czemu mi się to bardzo kojarzy z Wardenem, to na co teraz patrzę. Warden. Może Warden jest ich symbolem. Jo, jaka dziwna woda. Czy to jest ta anomalia? <laughs> Czy to może chodzić o tą anomalię? Gdy anomalie staną się silniejsze. Dobra, no uznajmy, że stają się silniejsze. Przejdźmy sobie górą, bo tu w ogóle nie ma przejścia. Muszę do góry wejść. Okej. Czekajcie, tu jest cywilizacja, to ja muszę iść tu do góry. Warden to po polsku dozorca. Robi się ciekawie, nie? Tylko co z tym mimikiem? Kim i czym to jest? Dozorca ma zgliczowanego skina? O kurde, ty. Ej, aż ciarki dostałem, jak to przeczytałem. To robi za duży sens. Trzymajmy się dalej w tej jednej linii. <gasps> To wygląda powalenie. Jak to nie jest ta anomalia, to nie wiem co. I to może być narastająca anomalia. Ta dziewczyna też ma skina glitch. I z jakiegoś powodu mnie przyprowadziła do tej cywilizacji. Znak, który jest nam wspólny. <gasps> Jest to! To jest ten sam znak! To jest ten sam znak! To jest ten sam znak tego Wardena! Budujemy się tam. Jakoś ten portal da się odpalić. Bo tam w Ancient City, normalnie w Minecrafcie, jest takie coś na środku, co wygląda jak portal. I może to jest odpowiedzią. Tylko oczywiście nie mogę tego powiedzieć tym tam w normalnym świecie, bo nie mam jak. To jest ten znak. To jest znak, który jest wspólny. Jak to wskazuje drogę? Pod tym? A, w sumie fakt, mogę to rozkopać. Nic tu nie ma.
O! Jest! Dobra, jest! No tak, rozumiem, no. 1, 2, 3, X. Może znalazłem numer... Widzieliście to? Ja to widziałem dosłownie coś, to widziałem to, po prostu to widziałem, to nie było niewidzialne, widziałem coś. Wiem, o co z tym może chodzić. Patrzcie, to jest jedynka, jakby oznajmiająca, że to jest punkt 1. Może są jeszcze dwa takie punkty, które muszę znaleźć i one wszystkie stworzą po prostu trójkąt i w środku tego trójkąta one się skrzyżują w jednym miejscu i to będzie to miejsce. Tylko muszę znaleźć tu jeszcze dwa kolejne znaki w takim razie. 3 plus C chyba? O. Skopiowałem koordynaty. Ja sobie je do notatnika wpiszę. Pójdźmy tędy. Tu niżej będzie G. Zrobimy, nie wiem, to się chyba nazywa triangulacja czy coś takiego. I będziemy mieli X-a. Jest! Jest, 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 jest tam. Nie wiem, czy opyla się teraz do niego schodzić, czy szukać po prostu z tej wysokości kolejnego. Czyli mamy już dwa punkty. No to trójkąt albo w tamtą stronę, albo w tamtą. Jest, dobra. Dobra, mamy jednego. Tamten jest tam. Tamten jest tam. To ja w ogóle tak po środku w sumie teraz już jestem. Wklepię to w chat GPT, on mi wypluje środek i będę miał po prostu równą kordę, gdzie się muszę udać. Skopiujmy je tu, równo na środku. 3. Dobra, teoria się sprawdza. Co jest po prostu ponumerowane, który to jest znak. I idźmy do ostatniego. Jestem na 12,5 miliona do 12,5 miliona. Nie udało się, nie ma farlanców. Jak nie ma farlanców? Widzisz to? Widzisz, gdzie ja jestem? Widzisz, na jakich kordach ja jestem? Nie no, jej tu nie ma, nie ma jej na tych kordach, jak może normalnie pisać. Tu się nie da pisać. Czy ja jestem w innym wymiarze anarchii? Dobra, dotrę do tego Xa i może dostanę jakąś odpowiedź. To babka szła 12,5 miliona kratek na marne, bo mnie tam nie ma. Dobra, jestem tu. I co, tutaj też 2 na 3. Dobra, to to. Kopiuję kordy? Dobra. To są rogi trójkąta. Wylicz mi z nich środek. Mam kordy. Dobra. No i idźmy teraz na nie, czekajcie. Wiem, że to i tak gdzieś będzie tam po środku tych trójkątów, więc już sobie tam pójdę. Babka widziała mimika, który podszył się pod ciebie. To nie jest dobry znak. Babka teraz będzie myślała, że jestem naprawdę w tym normalnym świecie i będzie mnie szukała tam. Zmarnuję tyle czasu, zamiast realnie szukać odpowiedzi, jak mi pomóc. Oho! <laughs> Oho! No to mi na śnieg nie wygląda, nie? Pomalutku. Znalazłem. Jest książka. Znalazłem. Pokaż to naukowcu. Wiadomo, ciebie tu już nie ma dawno. Spodziewałem się tego. Pokaż, coś ty tu pisał. Dziennik badawczy 23. Minęło wystarczająco dużo czasu, bym mógł stwierdzić z całą pewnością. Nikt nie odnalazł mojej kryjówki. Ja odnalazłem. Wniosek nasuwa się sam i jest on druzgocący. Mój lud przestał istnieć. Moje badania przestały być chłodnym eksperymentem, a stały się sprawą osobistą. Moim jedynym celem jest teraz eliminacja tej zmiennokształtnej anomalii, która nas zniszczyła.
Mówi o mimiku. Chcę zniszczyć mimika. Jestem jednak w martwym punkcie. Wszystkie dotychczasowe ścieżki badawcze i próby logicznego podejścia do problemu zawiodły. Nie widziałem tego stworzenia od momentu ostatecznego upadku naszych miast. Dni i noce zlewają się w jedno pod sklepieniem tej krypty. Straciłem już rachubę czasu. Pojawiła się jednak ostatnia szansa. Od kilku cykli czuję na sobie czyjś wzrok. Obserwuje mnie inna, niewidzialna anomalia. Oho, nie tylko ciebie, doktorku, nie tylko ciebie. Jestem przekonany, że nie jest to zbieg okoliczności. Czysta nauka niewiele mi już daje, zwłaszcza że bez mojego głównego eksperymentu jestem bezsilny. O czym on mówi? Był już niemal gotowy, lecz po jego kradzieży nie natrafiłem na żaden ślad jego obecności. Ktoś lub coś ukradło mu to. Muszę podjąć ryzyko i posunąć się do ostateczności. Zamierzam wytropić i zabić tą niewidzialną istotę. Być może tylko w ten sposób zdobędę odpowiedzi, których potrzebuję, by dokończyć to, co zacząłem. Jeśli wrócę, spiszę wnioski z tej konfrontacji. Oho! Znak nieskończoności. Nic więcej? On sam nie wiedział, jak ma pokonać mimika, a ja mam wiedzieć. Chłop, który tu mieszkał, nie wiadomo jak długo czasu prowadził te swoje badania, nie umiał znaleźć mimika i go zabić, a ja mam to zrobić. Mam zabić to coś? Tak samo jak on spróbować? Może mu się po prostu nie powiodło, może zginął. Jak zabić coś, co jest niewidzialne? To jest kolejny problem. Tak samo znalazłem potkę na niewidzialność w tym pierwszym laboratorium naukowca. I pewnie teraz, w tym momencie mnie obserwuje. 100%. Wiem, wiem. To gdzieś jest i mnie obserwuje. Co jakbym znalazł jakąś jaskinię, wszedł do tej jaskini głęboko, poczekał, aż to tam za mną wejdzie, jak usłyszę jakiekolwiek tupnięcie, biegnę jak najszybciej się da i zamykam jaskinię. Zamknę to tam razem ze mną i będę po prostu szukał particlesów, nie ukryje się przede mną. Wytyfy? Wytyfy? Co to jest za mechanizm? Być może nie będzie trzeba wcale zabijać tego niewidzialnego czegoś. To jest dziwne. Kolejna anomalia tego świata. A co jeśli ten świat to jest taki kosz? Dosłownie. Może tu trafia wszystko, wiecie, usunięte z anarchii. Nie ma szans, że to odpalam. Ja już mam... Wytyfy? Nie rozumiem teraz już nic. Ona jest niewidzialna? Ona jest tym niewidzialnym czymś? Jakim cudem to jest wpółwidzialne? O co tu chodzi? Ona jest duchem jakimś? Tyle dziwnych rzeczy, znaki nieskończoności. Już myślałem, że mi się układa historia z tą cywilizacją w całość, a to nagle takie coś pojawiła się. Nie, ona chce mnie gdzieś zaprowadzić, ja muszę ją szukać. To jest znowu to samo, ona znowu chce mnie gdzieś doprowadzić. Może dlatego podeszła aż tak blisko, bo jej nie widziałem w ogóle. Może ona już tak, nie wiem, pół godziny mi się objawiała. O, Widzę, widzę, widzę! Mrugło mi. Jezu, to jest ledwo widzialne teraz. No i gdzie teraz, co? Jezu, tak ciężko ją będzie zobaczyć. Widzę ją. Widzę ją. Jak ja mam tam przejść? Po prostu wodą wpłynę tam? Dobra. I let's go! O, nie skoczyłem. Dobra, do góry. Jezu, znowu muszę biegać za nią. Znowu gdzieś mnie prowadzi. Nie rozumiem tego totalnie. Dobra, i teraz gdzie? Zaraz, tam są moje pochodnie. Ja tu byłem, ona mnie prowadzi. To jest z powrotem to samo miejsce. Czemu my tu zawracamy? Ha! Jesteś! Co ty masz w ręce? Masz kompas w ręce. Widzę ją.
Idzie znowu. Dosłownie ona się tak nie zachowywała na początku. Ma ten kompas. Do czego ten... Gdzie ona mnie znowu prowadzi? Gdzie ten kompas prowadzi? Wytyfy? Tego tu wcześniej nie było. Tego tu wcześniej nie było. Obiecuję wam, że tego tu wcześniej nie było. I przecież ja tu byłem, to jest wioska, w której ja byłem. Ten świat nie ma sensu. Tego tu wcześniej nie było. Jakim cudem to tu się pojawiło? I co? Jakim cudem to tu się pojawiło? To są bloki z Ancient City. Nic nie rozumiem. Czemu tylko jedna wieża się pali? Czemu to jest znak nieskończoności? Czemu dostałem kompas? Czemu dziewczyna mnie tu doprowadziła? I są te bloki, które występują w Ancient City, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ale mam ciarki znowu. 8 wież, znak nieskończoności, książka naukowca miała 8 stron, druga książka naukowca miała 8 stron. Mam iść tam, gdzie prowadzi ten kompas? Byłem tu, pochodnia wielkiego zdobywcy. Po prostu tam idę. Taniec, co mnie tam czeka. Wszystko się sprowadza wokół tej nieskończoności. Wokół ósemek. Jeszcze ten kompas jest nazwany 342. Dlaczego akurat 3, 3, 4, 2? Pytanie, jak daleko będę musiał iść, by tam dojść. Babcia Marysia was slain by Vindicator? Co? <laughs> Co ona robi? 3, 4, 2. Czy to jest kompas właśnie stworzony przez tego naukowca? 3, 4, 2 ma jakieś znaczenie. Nie wiem, liczby czasami mają znaczenie, ale wątpię, żeby taka miała znaczenie. Czy ona ma jakieś znaczenie? No tędy trzeba przejść, tędy trzeba przejść. Oj, dobra. Ja nie chcę ryzykować tymi waterami, bo wiecie, jak one się kończą w moim wykonaniu ostatnio. A może znak nieskończoności oznacza, no dosłownie to, co oznacza nieskończoność, że nieważne gdzie pójdę, to i tak stąd nie wyjdę, trafię do tego samego miejsca. Nie wiem, to są tylko teorie na razie. Idźmy do przodu, zobaczmy, gdzie ten kompas mnie prowadzi. Ty, dripstone'owy biom. Nie wiem, czy taki widziałem w ogóle. Ej, czy ten kompas się rusza już tak? Oj, to nie było dobre. Je, do góry. Oła! A, dobra. Chodźmy po prostu. Jezu, ale już mnie głowa boli dosłownie. Ten kompas zaczyna się dziwnie zachowywać, tak jakbym był bardzo blisko już. Oho. Ja nie chcę tam skakiwać. Kompas wariuje, to jest tu. Okej. Halo? Czemu tu jest tak ciemno?